Hejeczko kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Ja zaczynam tego vloga od takiej radosnej nowiny. Mianowicie aktywne serum do rzęs i do brwi jest już dostępne u mnie w sklepie nachemii.pl. Jest to dostępny produkt jako preorder, to znaczy, że dzisiaj zamawiacie, serum zostanie do Was wysłane po 20 czerwca. Serum jest teraz w mega promocyjnej cenie, mianowicie jego cena regularna będzie wynosić 159 zł, natomiast teraz jest w sprzedaży za 119 zł, więc 40 zł taniej, więc to jest w ogóle mega turbo promka. Powiem Wam, że obsuwę mamy przez te papierowe, kartonowe pudełeczka, w ogóle to jest hit, ale nieważne. I w związku z tym, że tyle z Was pisze, pyta się, mówiłaś, że na początku maja i tak dalej, postanowiłam, że to będzie taki prezent też dla Was, że możecie coś po prostu kupić, no 40 zł taniej, no to jest mega promocja, która się już nigdy w życiu nie powtórzy, na pewno to Wam mogę obiecać. No, a poczekacie, ile to jest? 3 tygodnie, także nie tak długo. Ja i tak ten czas dałam, wiecie, taki większy w razie czego, żeby się potem nie stresować. Powiem Wam, że ja jestem z tego serum bardzo zadowolona. Widzę po prostu po moich rzęsach, że efekt jest naprawdę, jeszcze jak są ładnie wytuszowane, spektakularne, są i gęstsze, i dłuższe. Ja używam serum przez około, no teraz już prawie trzeci miesiąc, na pewno 2 miesiące dłużej, trzeci miesiąc myślę. Wcześniej jeszcze przed tym, jak miałam rzęsy sztuczne, też używałam i też byłam mega zadowolona. I powiem Wam o tym produkcie, bo myślę, że on jest naprawdę hitem. Po pierwsze, jest to produkt, który ma 97% składników naturalnych, no to już jest w ogóle mega, mega na plus. Po drugie, ma 5 aktywnych składników, które działają właśnie na rzęsy, na brwi, na porost, ogólnie włosa, które mają potwierdzenie w badaniach laboratoryjnych. Po trzecie, jest to objętość 9 ml, więc jest to 3 razy więcej niż wszystkie tego typu produkty na rynku. Jeszcze przed nagrywaniem filmu sprawdziłam i tak nie znalazłam żadnego serum, które ma po prostu więcej niż 3 ml, więc myślę, że to jest super, bo wystarczy Wam to, myślę, prawie na rok czasu użytkowania. Możecie to używać codziennie, bo tak jak mówię, to jest produkt naturalny. I jeszcze jedna rzecz, ja sobie zapisałam na kartce, nie posiada bimatoporostu, bo dostałam mnóstwo pytań, czy będzie ten składnik, czy nie. Nie, nie posiada, ponieważ jest to zły składnik, jest to składnik, który jest po prostu lekarstwem na jaskrę, który niestety jest używany prawie do większości właśnie tego typu produktów, a który może spowodować nawet uszkodzenie wzroku, problemy z widzeniem, uczulenie, alergie, takie oko, wiecie, zaczerwienione i tak dalej. Moja pani trycholog powiedziała, że albo już jest, albo będzie po prostu to jakby zakazane w stosowaniu do odżywek. Niestety producenci są tacy cwani, że już nie używają tego nazwy bimatoporostu, tylko inną nazwę dają, natomiast jest to ten sam składnik. I powiem Wam szczerze, że ja kiedyś używałam też odżywki do rzęs, właśnie takiej topowej z Rossmanna i pamiętam, że tak miałam oczy mnie szczypiały, miałam czerwone, czasami tak jakby mi się obraz zamazywał i właśnie moja pani trycholog powiedziała, że jest to po prostu kwestia przede wszystkim tego, że tam był w składniku ten bimatoporost, który takie rzeczy może powodować, no bo jest to jednak lekarstwo, więc słuchajcie, oddaję Wam w ręce produkt, który jest dla mnie też hitem, Tak jak aktywne serum na porost włosów, tak i to aktywne serum do rzęs i do brwi. Ja na brwi nie stosowałam, bo ja mam swoje ok, natomiast rzęsy naprawdę no mega moim zdaniem fajny efekt, także jeżeli chcecie spróbować, to jak najbardziej. Taki preorder, czyli moment, do którego możecie kupić w tej promocyjnej cenie, to jest do 13 czerwca. Po 13 czerwca już ta cena wróci po prostu do tej ceny 159 zł, czyli taka, jaka będzie w cenie normalnie stacjonarnej i regularnej. Także jak chcecie skorzystać teraz i spróbować, to myślę, że jest świetny czas, tym bardziej, że no, prawie już są wakacje i fajnie mieć długie, ładne rzęsy. Drugie dziecko, mój mega produkt, jestem bardzo zadowolona, ponieważ ma naprawdę świetny skład, no i tak jak Wam powiedziałam, 5 aktywnych składników, które mają potwierdzenie w badaniach laboratoryjnych na swoją skuteczność, także w ogóle lepiej być nie może. Także zapraszam Was do mojego sklepu. Taką małą reklamę sobie zrobiłam, mam nadzieję, że wybaczycie, ale no to jest mój produkt. Ja jestem szczęśliwa, dumna, pracowałam nad tym bardzo długo. Cała produkcja w ogóle, cała produkcja od momentu, kiedy jakby zrobiłam, pamiętam, pierwszą wpłatę na badania tego produktu, no to już prawie rok czasu mija, więc zobaczcie, jak to wszystko długo trwa, ile to jest testowane i tak dalej. No, ale przynajmniej wiem, że oddaję w Wasze ręce coś, co jest wyjątkowe i co to jest naprawdę dobre i naprawdę działa. Także dobra, koniec już tego reklamowania, zaczynamy ten dzień. No, ale cieszę się, jestem podekscytowana trochę. Wiadomo, że to zawsze jest taki stres, który gdzieś towarzyszy, jak się wprowadza nowy produkt, prawda, kosmetyczny. Także tak samo miałam, jeżeli chodzi o serum do włosów, mimo tego, że wiem, że te składy są po prostu mega i nie ma takich produktów z takimi składami, to i tak zawsze taki stresik jest troszeczkę, także, ale to dobrze, bo tak jak wiecie, zbliża się moja kontrola na onkologii i każde takie zajęcie, znaczy stres, to jest taki, wiecie, pozytywny stres akurat, więc myślę, że nieszkodliwy dla mojego zdrowia, natomiast każde zajęcie głowy i robienie czegoś innego, tak jak tutaj zajęcie się właśnie tu zdjęcia i tak dalej, opisami i tak właśnie z moim Dawidem stwierdziliśmy, że zrobimy ten preorder, bo naprawdę jest bardzo dużo pytań i to dla Was też będzie fajna taka opcja, prawda, więc no, więc jestem podekscytowana, ale dobra, już nie gadam więcej, lecimy dalej. Powiem Wam, że mam taki w ogóle dzień, że mi się non-stop chce płakać, naprawdę. Po prostu straszne, nienawidzę tego u siebie. Chciałam zmienić tą pościel, bo już się nie mogę doczekać, ale tak mnie teraz olśniło, że jeszcze kurczę zimno jest na dworze, naprawdę jest zimno i noce też są chłodne, a jak będę zmieniać pościel, to już też kołdrę zmienię taką letnią, więc jeszcze poczekam, może w następnym tygodniu zmienię, chociaż sobie ją otworzyłam, pomacałam, to jest bawełna, także w ogóle ja uwielbiam naprawdę te pościele z Ikei i ja mam je no latami, mogę powiedzieć, bo niektóre mam już kilka lat i z nimi się nic nie dzieje, są po prostu świetne.
Ja w ogóle mam
Spotkanie, muszę się przebrać, tak pomyślałam sobie, że może założę coś bardziej, wiecie, eleganckiego niż bluzę. Ale jeszcze szybko pranie wstawię.
Powiem Wam, że jestem zadowolona z suszarki, ale niszczy ubrania, no niszczy ubrania, no ja nie wiem, o co chodzi. Jak mam takie bardzo delikatne programy, to te ciuchy są mokre, więc i takie muszę wyciągać, dosuszać, więc chyba nie o to chodzi. A jak daję ten mocniejszy program, to widać, że te ciuchy, że coś się z nimi dzieje, także nie jestem zwolennikiem tej suszarki. Tak naprawdę Wam powiem szczerze, że nie wiem, czy bym drugi raz dokonała tego zakupu. O, może tak. W ogóle powiem Wam nieskromnie, że podoba mi się mój dzisiejszy makijaż. Chociaż jest taki jak zawsze, ale nie wiem, coś takiego jest w tym makijażu, że mi się dzisiaj podoba bardziej. Albo używam tych kropelek do samoopalających. Czekajcie, wyjdę z tej suszary i Wam może pokażę jeszcze raz, no bo nie każdy ogląda każdego vloga, że te kropelki, zobaczcie, ile już zużyłam, tak daję sobie co drugi dzień do kremu 4 kropelki i fajnie ta twarz jest taka, mi się wydaje, że nie właśnie żółta, nie ma żadnych zacieków, a taka jakaś ożywiona. Naprawdę, takie mam wrażenie, że na przykład nawet jak wstaję z rana i umyję twarz, to i tak mi się wydaje, że jest taka bardziej taka, no żywa ta twarz, nie wiem, jak to nazwać. Nie jaram się swoimi rzęsami, naprawdę. Powiem Wam, że o, zobaczcie, na tle tego ręcznika wyglądają, powiem Wam, spektakularnie. Naprawdę, ten serum moje do rzęs i brwi jest zajebiste. Na brwi nie stosowałam, ale na rzęsy, bo ja no nie potrzebuję, bo mam brwi gęste, ale po prostu rzęsy, naprawdę zobaczcie, jak to wygląda. Wiadomo, że są wytuszowane, ale jest efekt naprawdę mega. Taką sukienkę mamie sprezentowałam z mojego sklepu.
Jeszcze dla mnie.
Ona jest, słuchajcie, ekstra, dlatego, że jest taka za kolana, a wiadomo, że moja mama już nie ma 18 lat, chociaż wygląda na prawie 18. Ale jednak wiadomo, że za kolanka. Ja też już lubię takie trochę dłuższe spódniczki, więc no więc to i ta bluzeczka i myślę, że będzie zadowolona.
Się odzywam, ponieważ
Ponieważ jak sobie z Wami pogadam, to działa to na mnie terapeutycznie, więc muszę Wam opowiedzieć historię z rana. Tak mnie baby dwie wkurzyły, bo nazwijmy rzeczy po imieniu. Jak człowiek się wkurzy, to musi powiedzieć, że się wkurzył, a nie, że <laughs> wiecie, po prostu z leksza emocje pojawiły się w nim negatywne, tylko po prostu się wkurzyłam. Zamówiłam firanki jakieś, no nie wiem, 2-3 miesiące temu. Takie maluteńkie firaneczki do kuchni, takie, jak to się mówi, nie wiem, jak się nazywa, wiecie, takie malutkie, króciutkie. I się po nie nie zgłosiłam. I pani do mnie pisała SMS-a, ja nie przyjechałam, bo oczywiście nie miałam czasu i tak dalej. Minęły te, no nie wiem, 2, może 3 miesiące, musiałam to sprawdzić dokładnie. Napisałam do pani, czy mogę przyjechać po te firanki. Aha, dodam, że firanki były szyte na wymiar z materiału, który ja chciałam i zostawiłam tam zadatek. No i zadzwoniłam do pani po tym czasie, czy mogę przyjechać. Pani powiedziała, że firanek już nie ma i w ogóle O co hello. I że mam przyjechać do sklepu, porozmawiać z szefową. Więc zebrałam swoje dupsko za kolejny miesiąc, bo stwierdziłam, że już się nie mam po co spieszyć, no jedynie zadatek. I pojechałam do tych pań, z nimi porozmawiać, wytłumaczyłam wszystko i tak dalej, nagadałam się i one po prostu w ogóle, wiecie co, zostały jakiegoś takiego agresora, tak na mnie naskoczyły. Jedna wyszła w ogóle z kanciapy i do mnie, że to moja wina, że ja się nie zgłosiłam, że one nie wiedzą, może ja te firanki odebrałam, a teraz po prostu im będę tutaj wmawiać. Ja mówię, że spokojnie, wiecie, spokojnie, chciałam tylko wytłumaczyć, że ja nie chcę stracić tego zadatku, więc w ramach tego zadatku, no, wezmę, kupię inne firanki. Więc dobra, nie będę Wam tego opowiadać, ale kontekst jest taki, że zamiast porozmawiać ze mną normalnie jak z człowiekiem, to po prostu powyzywały mnie w ogóle, jak ja mogłam nie zgłosić się i z czym ja teraz i po co ja i czemu ja oczekuję teraz, że one mi te firanki dadzą i tak dalej. Ja mówię, Boże, czemu ludzie nie potrafią spokojnie porozmawiać? Przychodzi ktoś spokojnie, dobrze nastawiony, uśmiechnięty i tak dalej, kto nierozszczeniowy i po prostu dostaje taki opierdziel, jakby nie wiem co zrobił, ale przyszedłby ktoś, wszedłby tam z ryjem, po prostu z ryjem od razu, że w ogóle gdzie moje firanki, kurwa, zapłaciłam, jak chcę firanki. Ale jest grzeczny, to nie.
Koniec, to nie.
Już się wygadałam, już mi przeszło. W końcu z szefową doszliśmy do wniosku, żebym sobie po prostu wybrała inne firanki. Nie było problemu, jakby, rozumiecie, szefowa powiedziała, jasne, spoko, proszę sobie wybrać, czy się pani coś podoba. Wzięłam, wiecie co, wzięłam byle jakie firanki, które mi się nawet nie podobają, ale moja natura Grażyny się odezwała i stwierdziłam, no nie stracę tego zadatku, po prostu muszę jakieś teraz, a nie brałam już takie, żeby mi zaś szyły i żebym się miała zgłosić, bo zaś po nie nie przyjadę pół roku, przecież prokrastynacja. Ja powinnam mieć tak na drugie imię w ogóle, przecież ja wszystko muszę odkładać na ostatnią chwilę. No, także dzisiaj tak, teraz mam angielski, ale nie mam internetu w ogóle, super, w ogóle tak się cieszę, ja nie wiem, ja po prostu na angielski to jest tragedia. Nieważne, chcę posprzątać, tak, muszę jechać do pracy, będę po prostu, wezmę Was, to będzie zwykły, normalny vlog, jak wszystkie, wezmę Was ze sobą, spędzimy ten dzień po prostu razem. Po angielskim się do Was odezwę, wygadałam się, przeszło mi po prostu kwiat lotosu, naprawdę. Pa, pa, pa. O, moje kwiaty. Ja się, słuchajcie, nie poddaję, nie poddaję się. Nie, to pani mi specjalnie takie rozłożyste na taras zamówiła, także wyglądają bardzo ładnie. Ciekawe, ile wytrzymają.
Normalnie składałam życzenia mamie i się poryczałam. Tak patrzę, nie rozmazałam się, ja to jestem w ogóle... Słuchajcie, w końcu kupiłam sobie hormony moje. Muszę zaraz sobie, o, te biorę. Znaczy te biorę, kogo to prywatnie interesuje, jak ja hormony biorę. Nie wiem, po co to pokazuję w ogóle. Ale niestety chyba 3 dni nie brałam, bo nie miałam recepty. Ja mówię, no nie będę jechała specjalnie na onkologię, jak zaraz mam kontrolę, a załatwić sobie receptę, wiecie, na lekarstwo, które nie jest jakimś naprawdę wyjątkowym lekarstwem, bo ma podtrzymać gospodarkę hormonalną. Nie jest wcale tak prosto, więc Więc muszę wziąć, bo już taka się czuję, wiecie, trochę, nie, może przez ten brak hormonów też jestem taka jakaś, chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że 3 dni to jeszcze coś tam w organizmie zostaje. Jeszcze zobaczmy, co to przyszło. No, to jest fajne, nie? Że normalnie w przychodni masz zawsze, ja mam zawsze problem z tym, z tymi hormonami, jakby nie wiem, jakie lekarstwo chciała, żeby mi przepisali, ale jak się zarejestrujesz przez internet, zapłacisz 60 zł, czy tam ile za wizytę, to ci kurde wszystko przepiszą, od Viagry po prostu wczesnoporonne i jakby nikt nie widzi problemu. Dobra, nieważne. W Egipcie ogólnie można wszystko kupić bez recepty, więc tam w ogóle wczesnoporonne. Pamiętam, jak byliśmy ze znajomą i ona właśnie dla swojej koleżanki do Polski przywoziła właśnie te takie wczesnoporonne tabletki bez recepty, bez niczego. Nikt ci się nie pyta. Także żyćko. Tak malutko zamówiłam, bo z metki do ubrania chcę zobaczyć, jak wyglądają, więc zamówiłam tą minimalną wersję, bo lepiej wiadomo zawsze sprawdzić, niż zamówić po prostu bardzo dużą ilość i wydać. O, tak wygląda. A tak wygląda z tyłu. No, bardzo ładnie, podoba mi się. I do tego jest sznureczek też, także no, także to będzie do tych ubrań, które sobie szyję, co jest dla mnie wielką radością. Też Wam mówiłam ostatnio, że bardzo mi to sprawia wielką radość, bardzo wielką radość. No i jeszcze takie kartoniki już pokazywałam na Instagramie, ale też Wam pokażę, też odebrałam, takie już zrobiłam fajne, że tak powiem, sygnowane nazwą firmy. Ja wiem, że to jest, wiecie, pierdołka i że no za to się płaci, to srogo, jak chcesz mieć swoje logo na przykład na opakowaniu, ale z drugiej strony to jest takie, wiecie, no fajne to jest, to też daje taką dużą radość moim zdaniem i no i fajnie też takie dostać cokolwiek, jak się dostaje, co jest ładnie zapakowane, co jest takie, wiecie, dopieszczone, to jest tak przyjemnie. Wtedy człowiek, mimo tego, że to kupił i za to zapłacił, to tak otwiera, jakby to był troszkę taki prezent, prezent niespodzianka. Także, no, także bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, tak bardzo się cieszę.
Szukam właśnie prezentu dla młodych, będziemy na Barabetówę i mówię, pojadę do Józka, może jakieś ręczniki, może koce, coś fajnego znajdę. No ale jakoś tak, no nie wiem, no nic mi nie wpadło w oko, idę szukać dalej. O, te koce mi się podobają, ale to tak bardziej do mnie i to jest taki styl bardziej boho, więc w sumie to taki dywan też fajnie by wyglądał. Ile on kosztuje? Bezcenny. Ale kosze są super. Tak sobie myślę właśnie, żeby taki kosz jeden był taki w przedpokoju u mnie.
Ale super. Jaka jest cena w ogóle tych koszy? 85 zł. Ale fajne. Elegancko. Jeszcze te też mi się strasznie podobają. Super.
Także kupiłam sobie taki kosz wiklinowy, takie to moje marzenie od lat, słuchajcie. Nie żartuję, ale od jakiegoś czasu marzyłam właśnie o takim koszu i widzę go właśnie u góry i będzie wyglądać pięknie. I dam tu albo suche kwiaty, albo koce, nie wiem jeszcze. Kupiłam taki obrusik taki jutowy, tak? Tak myślę. Był na promce, więc się skusiłam. A z czego to jest? Wszystkie państwa świata, tylko Polski nie ma. O, 100% juta. Także albo go dam też do góry, albo go tam też na dół dam, bo jakiś, ja w ogóle lubię styl boho i tak coś tutaj przemycam, coś nie coś. Taka skrzyneczka. Ja ją dam do łazienki i tam sobie schowam takie główne kosmetyki, które używam, bo powiem Wam, że odkryłam ostatnio, że naprawdę jak mam czysto, jak mam czyste blaty i w ogóle mam mało takich porozwalanych rupieci, duperelków, to ja się czuję bardzo dobrze. Na przykład wstaję z rana i jak widzę, że kuchnia, blat jest czyściutki, nie ma naczyń, nie ma nic, to ja od razu jakaś jestem taka spokojniejsza, a na przykład tak jak teraz, nie pokażę Wam zlewu, ale jest bajzel, zmywarka jest niewyciągnięta, to już mnie to denerwuje. I już myślę tak, mam to do zrobienia, ale muszę te naczynia zrobić, bo mi to zakłóca mój spokój wewnętrzny, więc tu sobie będę chować te kosmetyki i też chcę stworzyć taką właśnie przestrzeń czystą w łazience. I kupiłam takie drzewko, ale to na dole do ubikacji, też w Jusku, bardzo mi się jakoś spodobało i tak mi się wydaje, że realistycznie wygląda, bo ta łazienka jest taka dosyć, słuchajcie, pusta i jest jeszcze coś w naszej łazience na dole ubikacji w zasadzie obrzydliwego. Zaraz Wam pokażę i może Was, to będzie taka przestroga dla Was, dla tych, którzy myślą, żeby zrobić sufit napinany. I nie wiem, mi się wydaje, że nam po prostu Pan zrobił źle ten sufit, dlatego wchodzi tam bardzo dużo robali i wygląda to obrzydliwie. Już Wam zresztą pokażę. O, nie wiem, czy kamera nie obróci się teraz, jak podniosę ją do góry, ale zobaczcie, to te wszystkie czarne beboki, które Wy widzicie, to są robaki, które gdzieś wlazły. Nie wiem, może źle jest ten sufit po prostu napięty i dlatego tak się podziało. Natomiast wygląda to bardzo nieestetycznie i w życiu już bym sobie takiego białego sufitu nie zrobiła. No, ale też widzę, w zasadzie u nikogo więcej nie widziałam takich problemów, więc myślę, że my mieliśmy jakiś problem z panem, który to wykonał. Myślę, że takie drzewko, może wyciągnę te rzeczy zza drzewka, ale myślę, że takie drzewko troszkę doda tutaj urody do tej toalety, w której niekoniecznie się miło siedzi, patrząc na te robale. Takie poduchy, jak już jesteśmy w temacie no, strojenia mieszkania, to takie dwie, w zasadzie nie poduchy, tylko poszewki kupiłam i pójdę te poduszki do sypialni, bo tam jest kwiatowo i do pościeli będzie, myślę, fajnie to wyglądać. Także no, takie zakupki oto poczyniłam. O.
Jedziemy na dworzec w Kaletach. No, a z dworca pojedziemy pociągiem do Koszęcina, a w Koszęcinie pójdziemy na zielone piwo do Beczki. Czy ktoś w ogóle jest z tych regionów i wie, o czym ja mówię? No, także bardzo romantycznie. Nie żartuję, nie narzekam, świruję. Jest super. Lubię takie, słuchajcie, spontaniczne pomysły. Stwierdziliśmy, że idziemy na piwko. Pan tam ma takie jakieś właśnie zielone, takie skądś tam je sprowadza. Jakieś bananowe, takie fajne. Zresztą już nieraz nagrywałam, to nasza stała miejscowa. No, ale stwierdziłam, że nie mam takiej kondycji, żeby dojechać do Koszęcina rowerem, więc przejdziemy się pociągiem, a pociąg jedzie tylko 7 minut tutaj z Kalet. Nie wiem, czy wam w ogóle mówiłam, że jesteśmy w Kaletach, ale przyjechaliśmy też tak na weekend, na działkę do teścia, także korzystamy, chociaż pogoda jest, szczerze mówiąc, fatalna po prostu. Leje, chmurzy się, za chwilę słońce, znowu zimno, teraz wiatr jest straszny. No ale pociągiem to może nas jakoś się uchronimy przed deszczem. Pokazać nie jak Dawid je kebaba, tylko ogólnie kebaba, bo zastanawiamy się z Dawidem głęboko, co kebab turecki robi w Kaletach.
No.
Obsługiwany przez Turków.
Dwóch.
W ogóle powiem Wam o Kaletach, już nieraz opowiadałam w filmie, ale no, myślę, że dużo z Was nie wie, że to jest taka mała, mała miejscowość. Chyba to jest na środku Śląska, można tak powiedzieć. I mówi się, że Kalety są płucami Śląska i że to jest jedno z tych takich slow city, nie? Takie miasta, gdzie życie płynie sobie troszkę wolniej. My z Dawidem uwielbiamy Kalety, zresztą Dawid to już od dzieciństwa jeździ, bo tam jego dziadek właśnie miał działkę, no i teraz my jeździmy na tą działkę i tak nam się zawsze marzyło, żeby się właśnie tutaj przeprowadzić. No i wczoraj, słuchajcie, <clears throat> jedziemy przez Kalety i patrzę, że po pierwsze jest Biedronka, ale Biedronka już była od dawna, więc to jakby, ale jest Pepco i to takie wielkie Pepco, takie wiecie, takie Pepco, które no nie jest w wielu miastach. I tak sobie pomyślałam, że to już jest tak 100, plus 100 do zajebistości i że jakby to już przeważyło, że się chce tu przeprowadzić. Wiesz jak ona? Te Pepco mnie przekonało już w 100%. Jedynie ten dojazd jeszcze do pracy to taki mankament mały, ale no takie, wiecie, Biedronka i Pepco. Może być lepiej. No jeszcze jakby Lidla wybudowali, to już była pełnia szczęścia, także może się przeprowadzimy <laughs> w przyszłości, nie? Jak to da? Też byś chciał, nie? Też byś.
Jest wino.
No jest Dino, a my Dino też lubimy, bo Dino jest polskim sklepem. A my wspieramy polskie firmy, czyli Orlena, Dino. No wiem, no nie jest ich dużo, ale chociaż te, co znamy, to i wydaje mi się, aczkolwiek ja się tak na cenach nie znam, ale mój tata bardziej jest ogarnięty i na przykład mówi, że dużo rzeczy w Dino jest właśnie tańsze niż powiedzmy w Biedronce, nie? I on na przykład robi zakupy w Dino, bo bardziej jakby nadzoruje to, więc może coś w tym jest. No dobra, nieważne, rozgadałam się. My jedziemy teraz właśnie do Koszęcina na randkę. Mam moją bryczkę. Ja się oczywiście nie śmieję, słuchajcie, bo ja przez No nie wiem, 2 lata jeździłam na czym, Dawid? Na taki też rower.
Wigry 3.
No, jeździłam, bo dostałam od teścia i to było całkiem niedawno i czułam się bardzo dobrze, także... A zresztą tutaj dużo osób ma takie rowery. W mieście to wiecie, to są jakieś podśmiechujki, a jak się jest w jakimś normalnym miejscu, jedzie pociąg, Dawid. Jedziemy, Jagoda. Trzymaj mi bryczkę.
Możemy dwa bilety kupić? Nie było tutaj okazji.
Masz gotówkę?
A kartą też można?
Kartą można już w pociągach. O, to nie wiedziałam. Ale teraz słoneczko wyszło, powiem wam, jest nawet całkiem sympatycznie. Właśnie mówię do Dawida, kurde, jak będzie zamknięty przez tę pogodę, ale widzę, że rowerów jest multum, także dajcie znać, czy znacie to miejsce. O. Ja muszę nasze piwko zielone nagrać. Naprawdę jest mega zielone. Patrzcie, jakie zdrowe chipsiki znalazłam.
Wspaniale.
Zamiast chipsy jakieś tam, to kółeczka orkiszowe. Może nie smakują jak chipsy, ale na pewno mają mniej kalorii. Także zdróweczko.
Załatwiaj.
Co robisz, Jagodo?
Nic.
No powiedz.
Nic.
Zbierasz końcóweczki na syrop na kaszel, nie?
Ty już mnie wyedukowałaś, ej.
Naprawdę.
Ja nie widzę.
Ja tu, wiesz, muszę nagrywać takie ważne rzeczy w naszym życiu. No nagrywam. Co ty tu zrobiłaś?
To jest...
Sosna zalana. Też na kaszel.
Nie jest zalana, puściła, to jest sam cukier.
Tak. Cukrem zasypany.
Ile to się tak musi tam, tato, kisić?
Się nie kisi.
O, jak pachnie ładnie. Jak syrop właśnie na kaszel, nie?
You know that I wanna be good for you. You know that I wanna be good for you, I do. But sometimes someone was bad for me. Sometimes someone was bad, oh, can't you see? I'm just being weak. I think you know that I care for you. I think you know that I care for you, I do. But sometimes I can't be there for me. Sometimes I can't be there, baby, can't you see?